Siemka, to jest Nadiinadinka. Dzisiaj trochę inny filmik niż zawsze, więc jeśli się wam filmik spodobał, to zostawcie łapki w górę i subskrybujcie. A co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj kolejny kolczyk w uszach. Ogólnie, jeśli ktoś mnie tak dokładnie nie zna, bo nie wiem, czy to kiedyś mówiłam, te kolczyki, bo ja mam po tyle samo ten tu i tu, te to miałam zrobione, jak miałam z 4 latka, a te właśnie też miałam na kanale nagrywane, więc no, może być takie porównanie. No, więc i dzisiaj, gdzie robimy? Dzisiaj robimy tutaj, tutaj. Ogólnie trochę się boję, bo to jest akurat inne miejsce niż zawsze, bo tutaj, no, na pewno to będzie inne uczucie, więc się trochę stresuję, a ja właśnie teraz będę pokazywała wam, jak się szykuję tam, no i będziemy się widzieć pewnie w samochodzie, a później jak będziemy robić kolczyki, więc no, widzimy się za chwilę, ja tylko sobie telefon przestawię i tyle, a wy będziecie mnie widzieć w sumie za 2 sekundy. Dobra, ogólnie zrobię sobie delikatny makijaż i będzie trzeba związać włosy, uczesać, żeby było łatwiej, no bo z rozpuszczonymi to tak niełatwo. A najpierw się przebiorę, bo jak będę już tam perfumy nakładać i w ogóle wszystko, więc no. No dobra, okej, więc zacznijmy sobie od brwi. Dobra. Zrobię sobie tak szybko. Tak tutaj, oj, włosy. Już sobie będę brała bez spinek. Kurde. To tak trochę dziwnie wyszły, ale okej. Teraz szybko jeszcze tylko pomadka. Dobra. I czekajcie. No dobra. Taki błyszczyk. Dobra. Okej. To teraz sobie tylko szybko uczeszę włosy. Zaraz sobie zwiążę jeszcze. I wezmę sobie, nałożę jakieś perfumy.
O, dobra. Dobra. Ogólnie nie mam za dużo teraz czasu, więc muszę się troszkę śpieszyć. Weźmiemy sobie taką gumkę. Dobra. Już sobie zwiążę. Pięknie i weźmiemy sobie dzisiaj Victoria's Secret. Troszkę źle poszło. Dobra. Jeszcze trochę na spodnie. Więc to chyba byłoby wszystko na razie. Dobra, ogólnie ja się prezentuję tak. O. W ten oto sposób. No. Jestem już gotowa, więc już zaraz będziemy w samochodzie, więc widzimy się za chwilę. No dobra, już idziemy i ogólnie nie mogę się doczekać, ale też się boję troszkę. To w innym miejscu niż zawsze. No. A za ile będziemy?
No tak, za 10 minut, małe 15. Musimy gdzieś tam zaparkować.
Ja mam na 15, a jest 14:30.
Znaczy no tak około 15 miałyśmy być.
No. No.
Może uda się wcześniej.
No, więc widzimy się już na miejscu.
No dzień dobry, ja jestem już po. Tak się prezentuje efekt końcowy. Mega mi się podoba.
Bolało?
Bolało. Krzyknęłam troszkę.
No troszkę.
No, super.
Ale to wiesz, każdy by krzyknął, też bym się bała. Wiem, przechodziłam ten sam kolczyk, wiem więc jak to jest.
Aha. W tym samym miejscu.
No.
No, a więc ja tam jeszcze coś tam powiem wam w domu, a na razie, no, widzimy się za chwilkę. No dobra, ja jestem już w domu, więc jeszcze raz wam pokażę efekt końcowy. Kurde, no tutaj jest. Mi się mega, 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 mega podoba, więc ja się już będę z wami żegnać. Więc jeśli się wam podobało, to zostawcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Pa, pa!